Być kobietą, być kobietą, ti tarara, tiroram. A ja znowu śpiewam. Nie wiem jak wy, ale wchodząc na drogę poznawania siebie, dowiadujemy się pewnych rzeczy, które były ukryte, zamiecione pod dywan. Pracujemy z swoją podświadomością, nieświadomością, z narzuconymi wzorcami, schematami, wiarą w cudzą historię i wiarą w to, co pisze nasz umysł, bazując na swoim doświadczeniu. I kiedy zaczynamy poznawać siebie, dowiadujemy się, że w nas jest energia i męska, i kobieca. I niezależnie od płci nosimy pierwiastek męski i pierwiastek kobiecy. Wchodząc głębiej w rozwojówkę, <laughs> duchowość, zwał jak zwał, wiemy, że prawa strona jest od ojca, z męskiego, lewa strona jest kobieta, kobiecość od mamy. Już dużo tutaj, nawet mając świadomość tego, patrząc na swoje ciało, możemy stwierdzić, w jakiej jesteśmy energii. I nie ma czy lepsza, czy gorsza, czy taka, czy siaka. Każda jest do czegoś potrzebna. Kobiecość to wiadomo, emocjonalność, sensualność, wrażliwość, to takie płynięcie z życiem. A męskość to jest rama, taka większa sztywność, dyscyplina, harmonogram, trzymanie właśnie tej kobiecości, mówię tu cały czas o wewnętrznym, i jej emocjonalności. I otwierając się na to, bardzo często, tym razem mówię właśnie bardziej do kobiet, my kobiety jesteśmy poprzez to uwarunkowanie w energii męskiej. I tak jak mówię, nie ma w tym nic złego, ta energia pozwalała nam przetrwać. Ten racjonalizm, ta logika, te wszystkie obowiązki, ten nadmiar tego wszystkiego. Tylko że w pewnym momencie zaczęło to być za ciężkie, bo weszłyśmy w rolę męską. I zapomniałyśmy o tym, że jesteśmy też kobietami, że mamy energię kobiecą i że możemy odczuwać, że możemy być zmęczone, że jesteśmy cykliczne, że możemy pozwolić sobie na swoją kobiecą wrażliwość, emocjonalność i sensualność. I że jeżeli nawet nie ma na zewnątrz mężczyzny, który to w tych swoich ramach racjonalności, w swojej logice utrzyma, to my mamy w sobie wewnątrz naszego wewnętrznego mężczyznę i wewnętrzną kobietę, i ten wewnętrzny mężczyzna może dać nam oparcie, ale nie wtedy, kiedy przejmuje kontrolę nad naszym życiem i całkowicie temu ufamy, bo jesteśmy całością. I kiedy wewnętrzny mężczyzna dogada się z wewnętrzną kobietą, to właśnie ta jej wrażliwość jest utulona, przyjęta i przytrzymana przez dobrze, <laughs> że tak nazwę, ogarniętego wewnętrznego mężczyznę. Więc nie bójmy się i mężczyźni, i kobiety swoich energii różnych, męskiej i żeńskiej, że są po coś, czemuś służą i, i różnie się przejawiają. Tylko że jeżeli jesteśmy tego nieświadomi i jedna z tych energii przejmuje władzę, przejmuje kontrolę, no to wtedy ta druga czuje się odrzucona. Dziękuję.